Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Nowinki. W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy kolejną wersję pre-release, tym razem oznaczoną numerkiem trzy. W niej zawarte zostało kilka ciekawych zmian i usprawnień, o poprawionych i niestety dodanych błędach nie wspomnę. Lecz mimo wszystko myślę, że warto wam tę wersję testową przedstawić. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Dodano skrót klawiszowy otwierający interfejs postępów. Domyślnie jest to klawisz L. Postęp How Did We Get Here w końcu nagradza graczy za jego wykonanie. Jest to najtrudniejszy postęp w całej grze, gdyż nawet mi, czyli staremu wyjadaczowi Minecrafta, nawet przez głowę nie przejdzie, aby uczciwie je zdobyć. Polega na posiadaniu w jednym momencie wszystkich możliwych efektów w grze, w tym efektu Withera, spowolnienie nakładane przez Elder Guardiana, czy też efekt lewitacji. Nagrodą jest za to tysiąc punktów expa. Nieźle, co? No tak niezbyt, bo to tylko dwadzieścia sześć leveli. Ale to jest dobra zmiana, gdyż w przyszłości będziemy nagradzani za wykonywanie postępów, a ten śmieszny level, który dostajemy za ten postęp, też zapewne zostanie zwiększony. Jako śmieszną ciekawostkę wspomnę, że pierwotnie miało być to tylko sto expa. Od teraz papugi po nakarmieniu ich ciastkami giną. Spowodowane jest to urealnieniem gry, gdyż w prawdziwym świecie takie ciastka rzeczywiście dla papug mogą być trujące przez zawartą w nich czekoladę. Teraz te oswajane są za pomocą nasion. Sam osobiście liczyłem na nowy rodzaj pokarmu dla papug, lecz kto wie, czy w przyszłości takowego nie dostaniemy. A oprócz tego wskazówki nie będą wyświetlane dla graczy, którzy ich nie potrzebują, zoptymalizowano książkę receptur oraz wyszukiwarkę w trybie Creative i naprawiono aż sześćdziesiąt trzy błędy. Dobrze, to byłoby na tyle na dziś. Odcinek z lekkim poślizgiem, ale jak wspomniałem ostatnio, nie mam czasu siedzieć przy kompie i nagrywać, ale wkrótce się to zmieni. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia niebawem w kolejnych odcinkach serii Minecraft Nowinki. Być może za tydzień dostaniemy pełną wersję jeden kropka dwanaście. Materiał o niej w zaawansowanym przygotowaniu. Trzymajcie się, do usłyszenia, siemanko i cześć!